Niebiosa, spuśćcie nam sprawiedliwego z nieba jak rosę. Jak rosa znajduje się na ziemi o świcie. Tak czekamy, że z nieba, tak jak rosa, przybędzie sprawiedliwy Jezus Chrystus. To, to jest taki refren, moglibyśmy nawet zaryzykować, taka antyfona całego Adwentu. Drodzy moi, kim jest ten sprawiedliwy? Tym sprawiedliwym jest oczywiście Jezus Chrystus, który przychodzi z nieba na ziemię i tym samym łączy niebo z ziemią. Gdybyśmy w ogóle zajrzeli do słownika, kim jest sprawiedliwy, sprawiedliwy to jest ktoś, kto oddaje to, co się należy Bogu i ludziom. Chrystus jest największym sprawiedliwym, dlatego że z jednej strony oddaje chwałę Bogu, należy do nieba, ale z drugiej strony przychodzi z nieba na ziemię, bo wyciąga do nas rękę, aby uporządkować, aby nauczyć nas tej mądrej troski łączenia spraw duchowych i materialnych. Tyle mamy z tym problemów. Niektórzy zapominają o całym Bożym świecie, chcieliby ciągle się modlić i niejako nawet nie radzą sobie z tym światem. A z drudzy wpadają w drugą skrajność, którzy zachowują się tak, jakby nie istniało niebo, piekło, tylko pomnażają, pomnażają różne dobra, tak jakby mieli na tym świecie żyć i nie umierać, a przecież przyjdzie kiedyś taki moment. I właśnie człowiek, który potrafi zachować równowagę, to jest sprawiedliwy. Dotyczy to wszelkich dziedzin życia. Zwróćcie uwagę, że jeżeli mówimy o tym, że Jezus, na którego czekamy w Adwencie, wołając Maranata, Jezus sprawiedliwy, to także ktoś taki, kto potrafi umiejętnie znaleźć w życiu proporcje, pewną równowagę. Mamy dzisiaj w temacie to rozważanie, jak pogodzić modlitwę, pracę i odpoczynek. Bo rzeczywiście, zobaczcie, że Jezus znalazł czas, żeby oddać chwałę Bogu, żeby się modlić. Jezus miał czas, żeby się, żeby pracować. I Jezus miał czas, żeby odpoczywać. My mamy z tym duży problem. Gdybym dzisiaj zrobił ankietę, przeszedł pośród was albo nawet na ulicy zapytał, jakie zdanie najczęściej wypowiadają ludzie, to prawdopodobnie wśród trzech najczęściej powtarzanych zdań byłoby: nie mam pieniędzy i nie mam czasu. Nie mam czasu. A przecież Chrystus miał na wszystko czas. Pismo Święte, szczególnie Ewangelia według świętego Jana, mówi, gdy nadeszła moja godzina. Nadejdzie godzina, prawda? I to jest ważna godzina, czyli ten odpowiedni moment przystąpienia do działania. Wobec tego ten, kto chce być sprawiedliwy, kto umiejętnie łączy sprawy Boże i ludzkie, ten człowiek nie mówi nie mam czasu.
Bo ten człowiek ma czas na wszystko. Zresztą jest taki piękny cytat z Księgi Koheleta. Wszystko ma swój czas i jest wyznaczona godzina na wszystkie sprawy pod niebem. I cieszę się, że to rozumiecie, bo przecież przychodzicie z pracy, czyli pracowaliście, a teraz jest moment, kiedy chcecie pomodlić się, czyli najpierw byliście skoncentrowani na sprawach tego świata, żeby zarobić pieniądze, żeby coś uporządkować, prawda, na godne życie. A teraz jest moment, kiedy zostawiamy to wszystko i patrzymy w niebo, żeby oddać Bogu chwałę. Prymas Wyszyński może być mistrzem takiego mądrego życia, bo on umiejętnie połączył właśnie te trzy sfery. Dlaczego? Bo on zawsze podkreślał, że chodzi o to, żeby znaleźć odpowiednią proporcję, kompozycję trzech elementów: modlitwy, pracy i odpoczynku. I jeżeli ktoś potrafi zachować modlitwę, pracę i odpoczynek, to potrafi zachować ten balans, tą równowagę bez względu na to, w jakich warunkach się znajduje. Zwróćmy uwagę, że mówimy, mamy czas pandemii, czas nadzwyczajny, niecałe dwa lata. A wyobraźmy sobie, że prymas żył osiemdziesiąt lat, ale sześćdziesiąt lat żył w sytuacji nadzwyczajnej. I zawsze żył tym samym rytmem dnia. Modlitwa, praca, odpoczynek. Dlaczego mówię, że żył sześćdziesiąt lat w sytuacji nadzwyczajnej? Urodził się podczas zaborów. Mając niecałe dziesięć lat przeżył śmierć matki. Rozpoczął naukę w jednej szkole podstawowej, ale kontynuował ją po przeprowadzce w następnej. Tam nie zgadzał się z wizją historii wykładaną przez carskiego nauczyciela i powiedział, ja do takiej szkoły nie będę chodził. Potem było nauczanie domowe. Żeby móc się uczyć w szkole średniej, najpierw zaczął tutaj w Warszawie w Gimnazjum Górskiego. Niestety wybuchła pierwsza wojna światowa, zablokowała, front zablokował dostęp do stolicy, musiał kontynuować naukę w Łomży. Tam był wielki głód, były problem z różnymi przyborami do nauki. Poza tym zaangażował się też w działalność piłsudczykowską, popierającą przywrócenie Polski na mapę Europy, za co został biczowany. Nie mógł dokończyć matury, więc maturę kończył we Włocławku. Ale jak już kończył we, maturę we Włocławku, to był czas wojny dwudziestego roku, więc oni tu się uczą w szkole do matury, a tutaj Rosjanie ostrzeliwują Włocławek. Nawet sporo uszkodzili miasta, bo byli po drugiej stronie Wisły. Do tego były duże problemy z chorobami, wielu z nich było głodnych. Powiedzcie dzisiaj dzieciom, żeby głodne dzieci chciały się uczyć. A on dalej kontynuował naukę po maturze w seminarium, gdy część z jego kolegów umierało. Święcenia kapłańskie wszyscy wiemy, że opóźnione przyjął i też ledwo, ledwo nie wiedział, czy mu się uda.
Po święceniach kapłańskich miał taki względny czas spokoju, około kilkunastu lat, ale potem wybuchła wojna. W czasie wojny przeprowadzał się kilka razy, o tym już mówiłem. Był aresztowany przez gestapo, musiał się ukrywać, a po wojnie też kiedy wrócił do Włocławka i był rektorem seminarium i proboszczem dwóch parafii, a dalej gdy został biskupem, no uwięziony, no ciągle coś się dzieje, ciągle nie ma spokoju. A on zawsze każdego dnia modlitwa, praca i odpoczynek. I nawet w więzieniu czytał książki, uczył się języków. A jak był kapelanem w Laskach, to jeszcze na przykład prowadził tajne wykłady. Będąc kapelanem spowiadał siostry, pomagał powstańcom. Tajny uniwersytet też. No, co za organizacja życia, organizacja czasu. Bo zawsze modlitwa, praca i odpoczynek. Taka mądra dyscyplina. I prymas zawsze podkreślał, że właśnie ten, kto chce być sprawiedliwy, kto chce być mądry, to musi znaleźć takie właśnie jakiś element, coś, co oddaje Bogu i coś, co oddaje sobie, coś, co oddaje innym ludziom. I to jest właśnie ta sprawiedliwość. Po to jest Adwent. Modlimy się, żeby przyszedł sprawiedliwy Chrystus i żeby nauczył nas tej sprawiedliwości, a uczymy się tej sprawiedliwości, podpatrując, jak naśladował Chrystusa błogosławiony prymas tysiąclecia. I on mówi, że kiedy na przykład mamy się zabrać za pracę, to są trzy elementy. Pierwszy element, przed rozpoczęciem pracy, każdej pracy, potrzebna jest pewna narada z Bogiem. To jest taki moment, kiedy modlimy się, na przykład rano i zastanawiamy się, co mamy do zrobienia. Niektórzy wolą zrobić to wieczorem. I ustalamy cały plan działania z Panem Bogiem. Aha, mam tutaj pójść do urzędu skarbowego, mam tutaj pójść na zakupy, dobra, jakie zakupy? Mam potem jeszcze spotkać się z chorą ciocią. I wszystko to powierzam, powierzam Ci, Panie Boże, na modlitwie przed rozpoczęciem pracy. Ja nie wiem, Panie Boże, jak w urzędzie skarbowym mam to załatwić. Panie Boże, pomóż mi ugotować tą pomidorową. Panie Boże, pomóż mi przygotować się do kazania. Bądź ze mną. To jest taki moment, kiedy mówimy: Duchu Święty, poprowadź mnie, bo jestem ślepy i głuchy i głupi i kompletnie się na tym nie znam. Ale jak Ty mi pomożesz, to wszystko będzie mądrze przeprowadzone. Prymas powiedział też kiedyś takie genialne, nie boję się tego użyć słowa, genialne zdanie. Tylko to, co zostało przemodlone, można bezpiecznie dać innym. Więc jak nawet wydaje ci się coś bardzo oczywistym pomysłem, poczekaj, zapytaj się, co Duch Święty o tym myśli.
Co On o tym myśli? I kiedy już nabierzesz pewności, co trzeba robić, to potem przychodzi kolejny moment. Zaczynamy pracować. I bez względu na to, czy to jest gotowanie zupy pomidorowej, czy załatwianie sprawy w urzędzie skarbowym, czy naprawianie samochodu, to jest taki moment, kiedy w trakcie pracy ciągle chodzisz w obecności Boga, ciągle pamiętasz o Nim, ciągle z Nim rozmawiasz. Wtedy jak, nie wiem, trafi ci się coś wkurzającego, to nie przeklinasz, tylko mówisz: Boże, daj cierpliwość. I tu jest takie niebezpieczeństwo, można nawet zaryzykować swego rodzaju herezji, takiego myślenia błędnego w stylu, no ja się pomodliłem, a teraz jak trzeba wziąć się za robotę, no to muszę to zrobić, bo przecież nikt mi nie pomoże. No i to jest błąd. Jak to nikt? Przecież to, że myślisz, że widzisz, że ręce ci się ruszają, że umiesz liczyć, pisać, mówić, to wszystko dar Boga. Ty ciągle współpracujesz z Jego łaską. I dlatego jest miło, jak ktoś mówi, proszę księdza, ja mam na tapecie w komputerze Matki Bożej, że nawet jak przy pracy czy mam obrazek i, i, i co jakiś czas mówię, Matko Boża, pomagaj mi. A ktoś inny mówi, proszę księdza, a ja kiedy budzę się, to robię znak krzyża w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I przed snem też. Boże, ten, ta noc należy do Ciebie. I też znak krzyża. Tu chodzi też o pewną elastyczność, bo możemy mieć nawet pewien plan działania, nawet uzgodniony z Bogiem wcześniej, ale jeżeli jesteśmy wrażliwi na głos Boga, to chodzi o to, jak mówi papież Franciszek, żebyśmy też pozwolili zaskoczyć się Duchowi Świętemu. On to nazywa pokusą przesadnego planowania, że już jest tak wszystko zaplanowane, że nic nie można zmienić. Ale życie jest dynamiczne. Czasami trzeba zmienić z góry ustalony plan. I Pan Bóg daje nam sygnały nie tylko <laughs> na przykład w ciągu dnia, ale także w nocy. Nie można tego nadinterpretować, ale zdarza się, że nawet przez sen Pan Bóg przemówi. I prymas tego doświadczył. Kiedy był uwięziony w Komańczy, w nocy przyszedł we śnie do niego niejaki towarzysz Bierut, który wtrącił go do więzienia. Prymas budzi się rano i mówi na śniadaniu, słuchajcie, co się dzieje. Towarzysz Bierut przyśnił mi się. I przychodzi wiadomość na śniadaniu. Towarzysz Bierut umarł w Moskwie. A prymas mówi, to jest mój prześladowca, ale ja się będę modlił za niego do końca życia. Wpisał go na listę osób modlących się do brewiarza i codziennie się modlił za niego. Bo tak zrozumiał, że ten komunista, który go wtrącił do więzienia, przyszedł prosić o modlitwę. We śnie. Tak zrozumiał to i się nie pomylił.
Drodzy moi, jak to jest ważne, żebyśmy umieli czytać znaki obecności Pana Boga. Też kiedy pracujemy, podkreśla prymas, to nasza sprawiedliwość polega na tym, że my naszą pracę wykonujemy rzetelnie. To znaczy, przez moją pracę chcę wyrazić miłość do innych ludzi. Ja mam tak ugotować pomidorową, żeby ludzie mnie błogosławili za tą pomidorową, a nie przeklinali. Ja mam tak naprawić samochód jako mechanik, żeby ludzie mi byli wdzięczni, a nie żeby przyjechali za pół godziny. No co pan zrobił? Śrubki pan nie dokręcił i koło mi się urwało. Właśnie o to chodzi, że twoja praca to jest sposób powiedzenia do drugiego człowieka: kocham cię. Kiedy pracujemy, może przyjść zniechęcenie, czasami wręcz udręka. I prymas podkreślał, że zdarza się, że praca jest krzyżem, takim ciężkim, a nawet kiedyś powiedział, że praca bywa czyśćcem, uprzedzającym czyśćcem. Pomyślmy, że są niekiedy takie szczególnie ciężkie i niebezpieczne prace. Nie tak dawno głosiłem kazania do górników. Jaka to jest niebezpieczna praca. On nie wie, czy wróci z pracy. A żona jakie udręki przeżywa, jak się z nim żegna przed pójściem do pracy i nie wie, czy on wróci. Albo pomyślcie o tych, którzy jeżdżą w karetkach i dbają o nasze zdrowie. Całe dnie w tych kombinezonach. No to jest naprawdę bardzo trudne. Albo pomyślmy o tych mnóstwach ludzi, którzy pracują w szkołach, w przedszkolach. No wychowywanie dzieci to, to jest trudne. A pomyślmy o tych ludziach, którzy w hospicjach, którzy pielęgnują. To, to jest naprawdę często męka, ta praca. Ale ja tą mękę jednoczę z Chrystusem się w niej i wierzę, że Chrystus mi pomaga. I w związku z tym też, jeżeli chcemy być sprawiedliwi tak jak Chrystus, to wierzymy, że ta praca, ona może powodować tak zwany skutek zewnętrzny i wewnętrzny. Co to znaczy? Że jeżeli ja na przykład chcę posprzątać tę posadzkę w kościele, to skutek zewnętrzny będzie polegał na tym, nie będzie kurzu, no ona będzie posprzątana. A skutek wewnętrzny? Ja pracuję nad sobą, nad swoim charakterem. Czyli na przykład muszę się ćwiczyć w cierpliwości, bo zaczynam pracować, a już po pół godziny mi się nie chce. Ćwicz się w cierpliwości, aż skończysz. Albo na przykład podjąłem decyzję, że chcę wyczyścić te fugi to pomiędzy kafelkami. Jak trzeba się ćwiczyć w koncentracji? A mi w tej chwili przychodzi do głowy, a może bym odpisał na pięć es em esów. Nie, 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 es em esy będą na przerwie za godzinę. Teraz kon- uczę się koncentracji na tym, co robię tu i teraz. Albo na przykład pracuję y, półtorej godziny i zaplanowałem posprzątać całą nawę, a tu okazuje się, że ja tylko połowę zrobiłem i już padam z sił, a ja chcę kończyć. Nie, trzeba, ćwiczymy się w pokorze.
Nie jestem w stanie zrobić tyle, ile zaplanowałem. Właśnie praca też zmienia mój charakter, o tym mówi prymas. I jest potem trzeci element każdej pracy, czyli odpoczynek. Tak, nie pomyliłem się. Odpoczynek jest częścią pracy. Praca nie jest najważniejsza w życiu. Jest pewnym elementem życia. Oczywiście służy po to, by utrzymać, by zarobić na godne życie, ale przychodzi moment, kiedy to trzeba zostawić, oddać chwałę Bogu, co robimy teraz na mszy świętej, i też podziękować. To jest moment, żeby uwielbić. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale o tej porze Kościół odmawia nieszpory, czyli modlitwę brewiarzową, element tej modlitwy. I w tej modlitwie jest taki hymn Maryi wielbi dusza maja Pana. Co to jest? To jest pieśń ludzi zmęczonych po pracy, ale szczęśliwych. Bo wielbię Cię, Panie, bo udało mi się ugotować tę pomidorową. Wielbię Cię, Panie, bo udało mi się załatwić to w urzędzie skarbowym, a myślałem, że nie dam rady. Wielbię Cię, Panie, bo udało mi się naprawić ten samochód. Chwała Tobie! To jest takie dziękczynienie. Tyle udało mi się zrobić dzięki Tobie. To Tobie należy się chwała. To jest także moment, odpoczynek, by zapytać się konkretnie, co dobrego dzisiaj zrobiłeś, jaki jest wynik, efekt twojej pracy. To jest także taki moment, że trzeba zacząć umiejętnie regenerować siły, żeby to nie było takie bezmyślne, że wsiadam do łódki i gdzie ta rzeka mnie zaniesie, to nie... Nie, nie. Jak cię rzeka poniesie, to spadniesz w jakiś wodospad, przepaść i się, albo zaplączesz w krzaki i możesz się przewrócić do góry nogami. Nie. Ty masz dalej wiosłować, masz w jakiś sposób kierować, czyli nawet odpoczynek musi być zaplanowany. Kiedyś spotykam pewnego człowieka, to był dzień powszedni, chyba środa, mniej więcej o tej porze. Pytam go, co taki zmęczony jesteś, co robiłeś dzisiaj? Miałem dzień wolny. Ilu ludzi źle wypoczywa? Bo po pracy powinni się, nie wiem, obejrzeć jakiś program informacyjny, zjeść i pójść spać, żeby spać co najmniej siedem godzin. A jak jadą na urlop, to ilu ludzi dużo pije alkoholu, dużo się obżera i potem są ociężali, przepici i po urlopie wracają gorzej zmęczeni. A przecież efektem wypoczynku powinna być powrót energii do pracy i myślenie w stylu hmm, a może bym coś zrobił. I wtedy od nowa zaczyna się ten cykl. Modlitwa, praca, odpoczynek. Właśnie popatrzmy, jak bardzo mądry, jak praktyczny jest prymas tysiąclecia w swoich wskazówkach, jak on nam pomaga naśladować sprawiedliwego Chrystusa, który umie się pomodlić, ale umie też pracować i umie odpoczywać. I do tego was zachęcam, byście spróbowali żyć tą metodą, o której mówi prymas Wyszyński, a wtedy nie będziecie mówić, nie mam czasu, bo wtedy, tak jak Chrystus, będziecie mówili, wszystko ma swój czas. Amen.